Jeszcze! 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 Jeszcze!
Macuga, z krzyża, z krzyża!
Co jest, obywatelu kapitanie?
Opuszczaj linę południową!
Ty! Szybko, szybko, ustawcie ich tu w kolejce. Musi być jakieś życie na osiedlu.
Ja szczupak, ja szczupak. Do wszystkich, do wszystkich. Zaciągamy sieć. Można zaczynać!
W mordę kopany.
Co jest? Nic, panie kierowniku, oczko mu się odlepiło, temu misiu.
Pani da dwa misie, tego rudego i tego w czerwonej czapeczce.
Jem przecież.
Przepraszam, że przeszkadzam.
Nie, wcale nie przeszkadzasz. Misie zapakowane?
Tak.
Ile weszło?
Jak zwykle.
Wczoraj jechałem tędy, tych domów jeszcze nie było.
Tak mówicie? A gdyby tutaj staruszka przechodziła do domu starców, a tego domu wczoraj by jeszcze nie było, a dzisiaj już by był, to wy byście staruszkę przyjechali, tak? A to być może wasza matka!